Dziękuję bardzo. Dzisiaj jest pierwszy dzień, kiedy kawiarnie, restauracje mogą przyjmować klientów. Jak to wygląda u Pana?
Nie jest źle. Generalnie rzeczywiście od dzisiaj, od 18 maja mogliśmy otworzyć gastronomię, zaprosić ludzi do środka i możemy spokojnie sobie pić kawę bez maseczek w świetle prawa. Natomiast no, nie ukrywamy, że akurat nasza branża jest ciut narażona na to, na pogodę. Jeżeli ta pogoda jest gorsza, to nie możemy wystawić ogródka. Podejrzewam, że jak wystawimy ogródek, to ruch by się troszeczkę zwiększy. Dziś ten ruch jest taki jeszcze umiarkowany, nazwijmy go.
No, tak przechodząc przez Starówkę, w jednych miejscach są ogródki, w innych nie ma. Rozmawiałem w paru miejscach, no i wychodzi na to, że jest jakiś kłopot, lekki zator w ratuszu. Z czego to wynika?
Wynika to trochę z tego, że nie do końca było wiadomo, czy data 18 maja będzie rzeczywiście pozwalała na to, żeby otworzyć gastronomię. Wobec tego trzeba było troszeczkę zaryzykować z złożeniem wniosku, bo to trwa około 2 tygodnie, jakby rozpatrzenie wniosku o ogródek. Trzeba było trochę z nim zaryzykować i złożyć wcześniej, nie znając do końca daty.
Ale rozumiem, że ogródek w Coffee Station wróci i też będzie.
Tak, my złożyliśmy takie podanie, natomiast pogoda nam nie pozwoliła na to, żeby go rozstawić. Wystawimy go w środę.
Klienci, którzy pojawiają się w tym pierwszym dniu, czy są tacy trochę wypłoszeni, zdziwieni, czy zadowoleni z tego, że mogą w końcu w swoje ulubione miejsca przyjść?
Z naszych obserwacji wynika, że jednak ludzie, którzy pojawiają się nieznajomi, no nie mają dużego problemu z tym, żeby funkcjonować. Mamy wywieszony regulamin dla gości, który wyjaśnia pokrótce, jak się zachować, żeby było bezpiecznie i myślę, że każdy może się czuć swobodnie. W świetle rozporządzenia wyznaczyliśmy 1,5 metra od osoby do osoby, natomiast nie naszą rolą jest stwierdzać, kto jest rodziną, kto mieszka w danym gospodarstwie domowym razem. Takie osoby mogą siedzieć razem przy stoliku.
Liczycie Państwo, że sytuacja dosyć szybko wróci do tej sprzed obostrzeń antyepidemiologicznych?
Taką mamy nadzieję.
Trzymam za to kciuki. Dziękuję bardzo.
Super, dziękuję bardzo.